Witam Ciebie w tej wspaniałej porze roku, yy, która jest yy, początkiem Twoich yy, przygód tegorocznych. Bo tak naprawdę najwięcej dzieje się yy, latem, yy, najwięcej dzieje się yy, wtedy, kiedy kobiety zdejmują z siebie zbędne części garderoby, kiedy czują endorfiny w związku z porą zwiastującą nadzieję, ze słońcem. To jest coś wspaniałego i chciałem Ci teraz y, y, przedstawić temat, który powinien dodać Ci troszeczkę energii i pokrzepić Cię do wiosennego działania. Zauważyłem, że to, w jaki sposób i z jaką łatwością udaje Ci się y, osiągać y, rezultaty z kobietami, nie do końca zależne jest od tego, jak wyglądają Twoje umiejętności uwodzenia. Osoby bardziej doświadczone od Ciebie, trzeba by było powiedzieć i oddać im, że mają pewnie troszeczkę większe umiejętności uwodzenia od Ciebie. I mógłbyś powiedzieć, że ci mężczyźni poradzili sobie e, z tymi kobietami e, wymarzonymi, dlatego że mają większe umiejętności. Po prostu, że drogą tego rozwoju nauczyli się wprawnie radzić sobie z pewnymi sytuacjami, te sytuacje obeszli, no i zdobyli te kobiety i żyli długo i szczęśliwie. Natomiast równolegle przy kształceniu umiejętności uwodzenia kształtuje się coś ważniejszego, znacznie ważniejszego. Ja bym chciał teraz troszeczkę to ominąć, abyś mając na uwadze to, zaczął obstawiać właśnie na to, co ci powiem, zamiast wierzyć w to, że musisz przebyć długą drogę kształcenia, aby osiągnąć kobiety, które będą potrafiły sprawić ci bardzo dużo przyjemności. Może zabrzmi to dziwnie, ale wszystko sprowadza się do dwóch rzeczy: do marzeń i do wiary. Najpierw musisz mieć marzenie o życiu takim, jakie, jakiego pragniesz. Musisz mieć marzenie takiego życia, w które aż trudno jest ci uwierzyć. Bo jeśli dotychczas nie odnosiłeś sukcesów z kobietami, to znaczy to, że trudno jest ci wyobrazić sobie zupełnie odbiegające od twojego teraźniejszego życia życie. I przede wszystkim ty w to nie wierzysz. Nawet jak ktoś każe ci wierzyć w to, że możesz osiągnąć każdy cel, możesz osiągnąć ten cel <clears throat> związany z twoimi kobietami i tak dalej, to powierzysz sobie w to trochę tak na próbę, żeby się tylko upewnić, że to nie działa. Tymczasem umiejętność prawdziwego i szczerego wierzenia w swój cel jest bardzo kluczowa. Bo jeśli ty nie będziesz czuł na poziomie chemicznym, emocjonalnym tego, że dasz radę osiągnąć swój cel, to on się nie zrealizuje, nie zmaterializuje. Uwierz mi, że najlepsze sukcesy, jakie odnosiłem ze, swoi- ze z kobietami z mojego życia, to nie, nie były wynikiem tego, że ja miałem jakieś fantastyczne umiejętności. Dlatego, że część kobiet, takich najlepszych, yy, najładniejszych, najbardziej trudnych, jakie zdobyłem, zdobyłem gdzieś tam powiedzmy na trzy czwarte długości drogi swojego w ogóle czasu, odkąd zajmuję się uwodzeniem. Ale już czwarta, piąta kobieta, jaką miałem, to już były kobiety bardzo ładne i były to kobiety, gdzie jak zobaczyłem jedną z nich, to powiedziałem do kumpla: stary, widzisz tą laskę? Taka by mi styknęła. To jest laska, która by mi styknęła, zobacz na jej tyłek. Blond, długie włosy, to jest coś pięknego, po prostu, no idealna dziewczyna. To jest, to była piąta dziewczyna, od tego czasu było ich bardzo dużo. I co jest ciekawe, nie miałem wtedy umiejętności uwodzenia, a wręcz robiłem bardzo dużo błędów. Ale miałem coś, co chciałbym, żebyś ty nabył, bo ja wiem, że jak to nabędziesz, to wszystko się u ciebie zmieni. Chciałbym, abyś wyznaczał sobie cele, w które nie wierzysz na początek i walczył z tym, aby zmusić się do prawdziwego wierzenia w to, że możesz ten cel osiągnąć. Bo umysł działa w taki sposób, że jeśli ty uwierzysz w cel, który sobie wyobrazisz, nawet jak jest on na początkowo trudny do wyobrażenia, i będziesz sobie ten cel wizualizował, będziesz odczuwał emocje, jakie potencjalnie możesz odczuć, jak ty w realnym świecie byłbyś w tych prawdziwych sytuacjach, które sobie wyobrażasz, to wtedy umysł ma coś takiego, że naturalnie dąży do tego, żeby wypełnić próżnię, która powstaje pomiędzy twoją obecną sytuacją a wyobrażeniem, jakie sobie zasiałeś. Tak po prostu działa już ludzki umysł. To są badania naukowe. I postaraj się wyobrażać sobie ciebie zdobywającego cel. Taki cel, który naprawdę pragniesz. Nie taki, który ty uważasz, że mógłbyś zdobyć. Jeśli masz jakąś kobietę, do której boisz się zagadać, bo sobie po prostu porównujesz to, że wielu kolesi takich, można powiedzieć, dobrych uwodzicieli próbowało i im się nie udało, to nie mów, że ty tego nie zrobisz. Tylko podejmij działanie. Jeśli będziesz wyznaczał sobie małe cele, to nigdy nie ruszysz z miejsca. Bo tak naprawdę porywająca endorfina narodzi się w tobie tylko wtedy, kiedy cel, który wyobrazisz sobie, że możesz go osiągnąć, będzie naprawdę duży. Jeden z najmądrzejszych ludzi świata, który był filozofem, nazywał się Jim Rohn, mówił, że z celami to jest tak, że jesteś w stanie zrobić wszystko, co jest potrzebne do osiągnięcia celu, jeśli obietnica będzie duża.
Ludzie nie ruszają z miejsca w celu osiągnięcia swoich małych celów, które sobie wyznaczą, uważają, że są realne, dlatego, że obietnica jest niekusząca. Czyli jak ja ci powiem, zdobądź tamtą średnią dziewczynę, bo uważam, że, że ją akurat ogarniesz, to ty gorzej będziesz miał ze zebraniem się rano z łóżka, żeby iść powiedzmy do sklepu, w którym ona sprzedaje i żeby ją poderwać, niż jak ci powiem, żebyś zdobył jedną z najpiękniejszych kobiet swojego miasta, w którym przebywasz i o którą wiele osób walczy. Będzie wymagało to zmian w tobie, będzie wymagało to zorganizowania być może e, specjalnych znajomości, innego ubioru i wiele innych rzeczy, z innego nastawienia, wiary, ale jak wyobrazisz sobie, o co ty walczysz i że nawet nieduża, ale jest szansa, że tego dokonasz, jak tylko uda ci się w takim przebłysku zobaczyć ten obraz, jak ty robisz z nią to, co po prostu w najśmielszych snach możesz na razie tylko robić, to będziesz miał dużo więcej energii do działania. Natomiast dlaczego tak się dzieje? Bo obietnica jest duża. Jesteś w stanie zrobić wszystko, co jest potrzebne do osiągnięcia celu, czyli zorganizować te wszystkie środki, które są ci potrzebne do zdobycia tej dziewczyny, bo obietnica jest duża. Obietnicą jest coś, co po prostu napawa cię o szaloną ekscytację. I w tym przypadku, jeśli będziesz chciał zdobyć kobietę, która jest średnia, to nawet nie będzie ci się chciało wstać z łóżka, dlatego że o co ty walczysz? Jeśli twoim celem będzie coś małego, wyraźnego, nie napawającego cię ekscytacją, to powiem ci, że krucho widzę twoje działania. Zajmiesz się innymi rzeczami, duperelami w domu. Nie wyjdziesz nawet na kobiety. To gdzieś się wszystko rozejdzie po kościach. Bo cel musi być przede wszystkim osobisty. Czyli nie patrz, jakie cele mają inni uwodziciele. Patrz na to, jaki cel sprawia przyjemność tylko tobie. Na przykład jeden z moich celów, który publicznie mogę ci zdradzić, jest taki, że e, pewnego dnia do mojej mamy przyszła szalenie piękna koleżanka i ja byłem wtedy gówniarzem. I moja fantazja polegała na tym, żeby z taką kobietą kiedyś móc się przespać. Tylko w mojej dziecięcej głowie to było marzenie. A marzenie od celu różni się tym, że mm, marzenie może pozostać naszą jakąś senną bajką, natomiast e, e, cel mm, jest żywym przełożeniem nas, e, naszego marzenia w naszym rzeczywistym świecie, czyli wyobrażamy sobie, że możemy to osiągnąć i faktycznie robimy coś w tym kierunku, tak? Mamy potem energię do tego, żeby, żeby ten cel osiągać, bo, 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 bo to jeśli tak, tak się dzieje, jeśli nasze marzenia chcemy spełniać, one dają nam energię.
I pewnego dnia poszedłem do koleżanki, właśnie tej mojej mamy. Tyle lat, przychodząc do naszego domu, ta kobieta patrzyła mi w oczy jak swojemu synowi. To tak jak, jak miałbyś się pocałować ze swoją własną matką. To jest taka blokada, że po prostu rozbija wszystko. Ja w tamtych czasach miałem tyle przygód, że naprawdę mało rzeczy robiło na mnie wrażenie. Ale nie wyobrażałem sobie nadal zrobić czegoś takiego, żeby zrealizować to dziecięce marzenie właśnie z koleżanką mojej mamy, która cały czas się świetnie trzymała. Pewnego dnia poszedłem do niej do domu, z- zorganizowałem całą sprawę tak, że wiedziałem, że była sama. Nie mogłem się przełamać, żeby pocałować dziewczynę. A robiłem już, że tak powiem, setki innych akcji. Tysiąc razy bardziej wymagających jakby odwagi. Co zrobiłem? Spróbowałem, pocałowałem ją. Wychodząc już od niej z domu, po prostu wiedziałem, że już teraz muszę postawić wszystko na jedną kartę. Cofnąłem się, pocałowałem ją. A ona do mnie mówi: Rafał, Boże, co ty robisz? Czyli praktycznie stało się najgorsze, co mogło się stać. Tego, co, czego gdzieś tam się obawiałem troszkę. Ja jeszcze raz spróbowałem, drugi raz wejść w ten pocałunek i też nie weszło. I nie udało się. Jaką ty masz z tego lekcję? Najpierw ci naobiecywałem, że będzie takie twoje życie kolorowe, że będziesz spełniał cele, tak? Nie, nie o to tutaj chodzi. Bo postępując w ten sposób, jaki ci teraz mówię, właśnie osiągnąłem wszystkie te cele, które, ym, które mam na swoim koncie. To był jeden z tych, które się nie udało, ale co chciałem ci powiedzieć? <clears throat> Gdy wyszedłem z domu od tej kobiety, byłem... miałem moc, która nie była mi znana nigdy w życiu. Nie udało mi się tego celu osiągnąć, ale fakt, że spróbowałem, że po prostu namierzyłem cel, a potem wystrzeliłem praktycznie w cel dla mnie nieosiągalny, który gdzieś widziałem dawno za mgłą. Byłem zdolny to zrobić. Walczyłem. A jeśli walczyłem, to była szansa na to, żeby się to spełniło. I to jest fantastyczna sprawa. Będziesz miał mnóstwo energii, tylko wyznacz sobie na tą wspaniałą wiosnę wielkie cele. I strzelaj, strzelaj i jeszcze raz strzelaj. I nie bój się, że nie trafisz, bo jak nie trafisz, to się nic nie stanie, ale jak troszkę tak postrzelasz, to przyjdziesz do mnie na kawę i mi opowiesz o tym, jakie miałeś fantastyczne przeżycia w życiu z takim bananem na twarzy. Ludzie osiągają cele bezproblemowo, bo ustawiają je sobie najniżej, jak się tylko da. I wyobraź sobie, że ja bym teraz strzelał całe życie do przeszkody, która jest tak blisko mnie i jest tak łatwo osiągalna, że wyglądałoby to tak. I jeszcze raz.
No i mamy roczek później, kolejny cel w swoim życiu. Bam! I w ten sposób nie żyjesz pełnią swojego życia, bo wypełniasz cały czas minimum, cały czas minimum. Bałbyś się strzelić w coś, wymierzyć, zamarzyć o czymś więcej, coś, co się znajduje daleko, czego na razie nie widzisz, co wymagałoby zorganizowania specjalnych środków, bo boisz się, że możesz w to nie trafić. Tymczasem, kiedy tylko spróbujesz, może okazać się, że wcale nie jest to takie trudne. Udało się? Jaki mamy wniosek? Taki, że gdybym nigdy nie spróbował strzelić w coś, co znajduje się dalej, całe życie strzelałbym blisko. I tak właśnie wygląda twoje życie. Postaraj się zawalczyć o coś, czego dotychczas jeszcze nie próbowałeś. Wierzę w ciebie.